Cześć widzowie, wracamy z nagrywaniem filmików po dosyć długiej przerwie. Dzisiaj mam dla was karierę od nowa danego piłkarza, jakiego trafimy od jeden do stu i ten, który trafi z Transfermarktu, będzie grana jego kariera od nowa. Będziemy losować kołem fortuny jego pierwszy klub, czy zostaje, czy odchodzi, czy na wypożyczenie z opcją wykupu, czy na zwykłe wypożyczenie lub na krótkie, czy zostanie, ile będzie miał, Yy, yy, ile dostanie na karcie i jakie trofea wygra. I jeszcze będziemy mieli o taką aplikację, gdzie będziemy robić turnieje. Dlatego bez przedłużania będzie dziesiąteczka. Zaraz sprawdzamy to. Zaraz sprawdzamy to w transfer. I wynika na to, że w tym odcinku będzie kariera nowa Declana Rice'a, który jest dziesiątym zawodnikiem w Transfermarkt. Za wiele trofeów to on nie miał. A to się nie liczy. Zaraz będzie jego pierwsza, zaraz będzie pierwsza kręcona. Dobra, jesteśmy.
Wszystko to,
Dobra, jego pierwszą kar- jego pierwszą ligą będzie Serie A. Więc zaraz kręcimy. Albo nie, będziemy na generatorze robić po tabeli Serie A. To zaraz sprawdzamy, gdzie trafi. Od jeden do dwudziestu, zaraz. I będzie to numer trzynaście, a trzynastą drużyną w Serie A, już nie będę zatrzymywał, jest Frosinone. Ale <laughs> ciekawie. Ale ciekawie, że Frosinone tak dobrze idzie, bo na przykład Udinese albo Hellas Verona, ale ta Salernitana naprawdę jest słabo idzie. I Sassuolo. Ale kumacie to, że Napoli w tamtym roku wygrało mistrza, a teraz, a teraz nawet nie potrafią ym, dojść do, czoło, do top cztery, do top pięć zespołów. Jak dalej tak będą zdobywać punkty, to, to oni to oni raczej, to oni zagrają w lidze konferencji. Nie, oni nie, nie będą grać w europejskich pucharach. To za dużo punktów to im w sumie nie brakuje, bo do takiej Fiorentiny starczy zwycięstwo. Ale przy obecnej formie Napoli to nie będzie, raczej to będzie ciężkie, ale dobra, zaraz zobaczycie jego pierwszą kartę. Tak wygląda pierwsza karta Declana Rice'a. Za mocna to ona jeszcze nie jest.
Ale miejmy nadzieję, że w drugim sezonie to się rozwinie, ale teraz, teraz nie o tym mowa. Teraz Liga Mistrzów, do której przy... A nie, Frosinone nie gra w Lidze Mistrzów. Serie A i Puchar Krajowy. Dobra, w takim razie jest Serie A. No jest. A Frosinone w Serie A. Dwunaste miejsce, naprawdę dobrze. A mistrzem Empoli został. A z ligi Sassuolo spadł. Tak to z, ze spadków to żadnych niespodzianek nie ma, ale niespodzianką to Roma, Inter, Milan, Juve, yy, Lazio, Udinese. No dobra, póki co Fr- Frosinone nie dało jakiegoś czadu, ale najważniejsze to, że nie spadli. Dobra, teraz mamy puchar. Oho, z Napoli wygrali. Trafili na Juve. Co? jeden zero. Oni grają w półfinałach z Lazio. Z Lazio? Yy, no nie, to nie starczy. Koniec przygody Frosinone. Był półfinał, ale i tak mistrzem został Milan. Ale naprawdę dobry sezon Frosinone. Naprawdę, nie pokaz- pokazali to, co potrafią. Pokonali Juventus, stanęli z ciężką przeszkodą. Nie, nie spadli z ligi mimo tego, że są debiutant Beniaminkami. Naprawdę dobre, ale zaraz kręcimy, czy zostanie, czy odejdzie, czy... I trafi na... odejdzie. To już nie będę zatrzymywał i ligę. A ligę może się śmiać, że to liga farmerów, ale mają tam P S G nawet. To nie są aż tacy źli. Kto tylko chciał kręcić. Dobra, nie będę tam wam przedłużał. Pominę to i zaraz będziecie widzieli te koło, jak kręcimy. I Declan Rice trafi do Marsylii. Ależ transfer. Czy jest Liga Europy? No to dobrze, dobrze. To zaraz tą Ligę Europy zobaczymy, ale jeszcze koło fortuny overallowe. Rice zostanie za swój do-, w miarę dobry sezon plus sześć. No to zaraz zobaczycie jego nową kartę. No takie statystyki się dla, dla, no takie statystyki zdecydowałem, że takie Declan dostanie w drugim sezonie. No ale ja już się nie mogę doczekać tej Ligi Europy. Po prostu to będzie coś niezwykłego.
Coś bardzo niezwykłego. A w takim razie puchary regionalne. Europa, ja zamykam, ja zasłaniam sobie. Gdzie ta grupa? No, ja zasłaniam sobie ręką tą grupę, będę sprawdzał po prostu wyniki. Okej. Wygrana z Ajaxem, wygrana z Brightonem, wygrana z A E K-iem, remis z A E K-iem, remis z Ajaxem, porażka z, z Brightonem. Czyli wychodzą z grupy. Dobra, niech sobie oni tam... Dobra, runda wstępna to nikogo nie interesuje. O, ale Raków się zakwalifikował. Z kim grają? Z Olympiakosem. A Marsylia trafiła na Sporting Lizbona. Albo nie, już sami zadecyduję. Ja tutaj klikam randomowo. Dlatego nie zdziwcie się, jak będzie parę kardynalnych wyborów. No tutaj czekaj, co tu może dać? Romę? Haker, gdzie oni są? Dobra, Crvena Zvezda. Tak wyglądają wyniki. O, Marsylia przeszła. Ale Crvena Zvezda była blisko sukcesu, ale West Ham w rewanżu odwrócił losy meczu, ale też Rakowowi nie udało się zakwalifikować. Ale Liverpool dostał od Antwerpii. Marsylia trafiła na Young Boysów. Problemy jakieś tam były, bo pięć trzy, ale przejście to przejście. Ze Sportingiem no już się nie udało wygrać. A w finale Ligi Europy to Sporting był górą. Szkoda Marsylii. Byli blisko sukcesu. Rice był blisko pierwszego trofeum. Ale jeszcze Ligę czeka. A w Ligę Marsylia... Aha, prawie z ligi spadli. Dobra, takie są... Ohoho, z P S G derby. No i już przegrali, już musieli przegrać. Jeszcze zobaczmy ten cały turniej, jak się skończył. No to już nie jest ważne. A takie Paris F C i, tak, i takie Virezon zaszli dalej. Derby Paryża, no i P S G wygrało. No i gratulacje, Paryżanie.
No ale czekaj, tutaj chyba jeszcze będziemy mieli... Aha, Tuluza tu gra. Ale dobra, to też przesymulujmy. No i Tuluza wygrała. A teraz zakręcimy ważnym dla Rice'a kołem fortuny, bo to będzie koło, czy zostaje powołanie. No i dobra, czy zostaje powołany? Ho, zagra na Euro Rice. Rice gra na Euro, dlatego... Dobra, kwalifikacje do Euro.